No siemanko, szotowanko, z tej strony Domi and welcome back to reakcje na animację. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Shin Sonica, ponieważ użytkownik Sonic Jash, jak zwykle macie link do jego kanału w opisie, zamieścił również, że Knuckles w końcu pokonał Shin Sonica, Super Knuckles, bo on się zamienił w Super Saiyana, tak jak to robi to Son Goku. I dzisiaj, moi drodzy, dowiemy się, co będzie dalej. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Shin Sonica, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Knuckles. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Mateusz, Seba oraz Stasiek, za te trzy piękne fanarty, bądź też memy. Pozdrawiam! No a teraz Shin Sonic w końcu został pokonany!
Juniorku uciekatorku, myślisz, że Shin Sonic da ci spokój i przestanie ciebie smyrać po tyłeczku lol.
Lecimy z tym, bebe! Dobrze, moi drodzy, zaczniemy od pierwszego filmiku i nazywał się Shin Sonic versus Super Sonic, a więc jak sami widzicie, Shin Sonic zaczął zjadać oczywiście tutaj cały świat. Zaczął od New York City Center, a Super Sonic zaczyna z nim walczyć, więc wychodzi na to, że jest i Shin Sonic, i Super Sonic. I on ma nową misję, czyli ma pokonać potwora. To już nie jest Eggman. Jak sami widzicie, on zebrał te wszystkie emeraldy, a Shin Sonic... Czy on też się zamienił w Super Saiyana? Czy co tutaj się znowu stało? Coś zaczęło wybuchać. Okej, dobra. A nie, to on się zamienił w Super Saiyana, zobaczcie. Mamy, moi drodzy, Super Sonica, który na pewno puści za chwileczkę Kamehameha na Shin Sonica, rozwalając oczywiście przy tym pół <laughs> świata. Okej. Widać, że on jest o wiele silniejszy niżeli Shin Sonic, mimo iż on jest większy niżeli większość budynków w Polsce. Okej, co teraz się stanie? A on się teraz przeteleportował i dostał w twarz. Shin Sonic się nie poddaje. Your battle can cause mass destruction, people will not be safe. No, czyli będą teraz tutaj walczyć i ludzie mogą być w niebezpieczeństwie. Powinniśmy chyba teraz gdzieś indziej walczyć i najprawdopodobniej oni teraz wylecą gdzieś na polanę, dokładnie. On go wyprowadził z miasta. Okej, Super Sonic poleciał, Shin Sonic cały czas za nim biegnie, jak sami widzicie, Shin Sonic jest mega szybki. This place seems safer to give my all. No czyli wydaje się, że tu jest bezpieczniej. But it's too late now, I'll kill you. Zabiję cię, bo już jest za późno. Okej, czyżby Super Sonic sobie nie poradził? Nie no, jednak udało mu się chyba zabić Shin Sonica, z tego co mi się wydaje. Skakując mu w gardło, a on znowu tutaj zaczyna krzyczeć, tak jak robił to w lesie. Okej. I on go teraz tutaj ubił na maksa. Dobra. That's what you get for your dad's order. Okej, czyli że to, na co zasługujesz. Czy on się teraz zamieni z powrotem, czy teraz się stanie? Okej, bo Super Sonic miał... Okej.
So good luck, Sonic, it would be tough.
Że co? Że on teraz się zamieni w, w te finalne stadium? Ten Shin Sonic? Jakim cudem? No bo miał te emeraldy przy sobie, dokładnie. No i Super Sonic się już chyba zaczął poddawać, a Shin Sonic zaczyna się zamieniać w jeszcze innego potworeksa. Nawet oczy mu wybuchły. Oh my god. On jest teraz jeszcze większym potworeksem i Super Sonic już sobie chyba nie da rady, tak mi się wydaje. Uderzył go. Okej. Poleciał. Niby zamienia się tutaj znowu po raz kolejny w jakiegoś Super Saiyana. Dobra, puścił Kamehameha na Shin Sonica. Bądź też Genki Damę, to chyba będzie Gen Genki Dama. Wiara z całego świata. Okej. Jednak próbuję z nim jeszcze tutaj walczyć. Ale wydaje mi się, że tak czy siak Knuckles będzie potrzebny do pomocy. Aż mu rękę urwało. I co teraz? Co on mu tam robi? Jakieś... Why did you stop? Dlaczego zatrzymałeś to? Just one question, why you killed everyone? Dlaczego wszystkich zabijasz? They were tasty and especially Tails. Oni byli bardzo dobrzy, specjalnie Tails był bardzo smaczny. Okej, Super Sonic! Okej, teraz puści Kamehameha, widzicie? I czy teraz będzie tak, że Shin Sonic już naprawdę zniknie z powierzchni tej ziemi, czy jednak nie? Bo jak sami widzicie, Super Sonic się mega zdenerwował. No i wiadomo, teraz tutaj puścił Kamehameha. I wszystko wybuchło, dokładnie, wszystko wybuchło. On tak jakby spuścił na niego teraz jakąś atomówkę. Okej. <laughs> Nauczył się od Son Goku. Sonic one! Sonic wygrał! O.
Strzeż się, bo w nocy Shrek na ciebie nażyga.
<coughs> Spoko. Od Niki. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Elza bądź też Shrek powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Jednakże mamy jeszcze jeden filmik i nazywa on się Super Knuckles versus Shin Sonic. I nie wiem w sumie dlaczego Super Sonic wygrał ze Shin Soniciem, bo myślałem, że to będzie kanoniczne. Natomiast teraz tutaj mamy jak Super Knuckles walczy teraz, on się teraz tutaj zamienia past, bo raczej idzie do przeszłości najprawdopodobniej. Jest i Knuckles. Dobra. W ogóle mówiliście, że to nie jest głowa kozy ani nic takiego, tylko to jest potwór, który siedzi tak jakby w Shin Sonicu. On teraz wie, co się stało i przygotowywuje się do walki. What's up, buddy? Hope I did not disturb you. Mam nadzieję, że ci nie przeszkodziłem. This can't be real. To nie może być prawdziwe. I to jest teraz kanoniczne, z tego co mi się wydaje.
Knuckles, you have to stop him no matter what, even if it means killing me. Nawet jak mnie zabił, musisz go powstrzymać. I will set you free. Uwolnię ciebie. After all, you have one more saving Master Emerald. Nawet jeżeli będziesz miał ten ostatni Emerald, jeżeli mi będziesz tutaj winien. Only you can do this, Knuckles. Tylko ty możesz to zrobić, Knuckles. Dobra, mamy tutaj, moi drodzy, emeraldy i to jest właśnie ten jeden największy. A dlaczego tam jest... Ej, on wygląda jak Amy. On też się zamienił w Super Saiyana. Super Knuckles, I will save you, Sonic, no matter what. Uwolnię cię, uratuję ciebie, nieważne co. Jednakże sami widzicie, że on tutaj wygląda jak Amy. Ja na początku myślałem, że to jest Amy Rose, ale jednak to nie jest Amy Rose, tylko to jest Super Knuckles, który przybrał różową formę. W sumie też tak spoko wygląda. Okej, oni znowu walczą tutaj w mieście. Super Knuckles. Nie wie, co się dzieje. Shin Sonic go złapał. Tutaj naprawdę, to wygląda, jakby to miał być Dragon Ball Z. Tails, Sonic. Ich już nie ma niestety, Knuckles. Musisz powstrzymać Shin Sonica. Okej. Duś mu. Ten znowu tutaj zaczął krzyczeć. Złapał go. Okej. Inside Sonic's mind where Shin has taken control. W środku umysłu Shina Sonica, znaczy Sonica, gdzie Shin Sonic przejął kontrolę. No dobrze, ale teraz tutaj pojawił się Super Sonic znowu, no to to już przecież widzieliśmy chyba, nie? Tylko co wtedy się stało? Możliwe, że on go po, po prostu tutaj nie pokonał, bo on się zamienił w tego superbohatera? Jeszcze większego takiego potwora, no w sumie. Knuckles leci, nie potrafi sobie z nim chyba poradzić. Okej. <laughs> Jak on długo leciał. Zaświecił się i go w końcu chyba rozwalił. Czy on przybierze też ostatnie stadium, tak jak miało to miejsce w Super Sonicu? Tutaj oczywiście dalej walczą. Też go tutaj rozwalił. Ale to w podobny sposób, bo znowu tutaj pokazują Super Sonica, a nie, a nie Super Knuckles. Okej, przeteleportował się z powrotem. On znowu tutaj zaczął krzyczeć. Wydaje mi się, że to jest teraz wszystko chyba ze sobą połączone. I to, na co zasługujesz, dokładnie. On się teraz tutaj zamieni w tego potworeksa. It's over. To już koniec. A więc wychodzi na to, że Super Knuckles mu teraz tutaj pomagał. Okej. Czyli teraz widzimy, jak on się zamienia w tego potworeksa po raz kolejny.
Super Sonic patrzy, co się stało. Za chwileczkę się go zapyta pewnie, dlaczego zabijał ludzi, a on powie, że byli smaczni. Specjalnie smaczny był Tails. Super Knuckles walczy razem z Super Soniciem przeciwko Shin Sonicowi drugiej fazy. Ciekawe, ale wydaje mi się, że to jednak tak chyba nie będzie. Jeżeli tutaj twórca Shin Sonica Evanimas stworzy coś innego, to najprawdopodobniej będzie to coś innego, nie takie anime, z tego co mi się wydaje. Mimo że u niego w historii też jest tak, że Knuckles jest jedyną nadzieją, aby pokonać Shin Sonica. No ja się zapytam, gdzie Silver, gdzie Shadow i gdzie Amy Rose? Amy Rose powinna być też tutaj. That was fast, to było szybkie. On jednak dostał i poleciał. Okej, jednak mu się udało. Temu się te aż oczka zaświeciły. I have to finish it quick or else my super form will go off. Muszę go szybko pokonać, jednak, bo za niedługo moja super forma zniknie. No to niech ci Super Sonic pomoże. Tu już pół miasta jest rozwalone. I'm gonna lose my super form now and he is still up, but no matter what, I will not stop fighting if it means my death. Nie przestanę wa- walczyć, nawet jeżeli to będzie oznaczało moją śmierć. No i teraz mamy znowu tutaj Super Sonica, który go rozwalił do końca. What's happening? Wait, I can perform coś tam. Co się teraz dzieje? Mogę teraz to dokończyć. A, czyli tak jakby tutaj Super Sonica nie było. Tak jakby Shin Sonic walczył z jakimś duchem chyba Super Sonica, bo jak sami widzicie, Super Knuckles go nie widzi. I on teraz się sam zapytał, co się mu teraz stało. Muszę chyba dokończyć to, co zacząłem. Tutaj Super Sonic też Kamehameha walnął na maksa. I wybuchło wszystko. Pół świata wybuchło, pół miasta, ale to nieważne. Najważniejsze jest to, że Shin Sonic został w końcu pokonany i nie będzie przejmować świata swoimi wielkimi zębiskami. Super Knuckles już się zamienił w normalnego Knuckles, już nie jest różowy, tylko jest czerwony. O!
Juniorku, gdy ja spałem, śniło mi się, że jadłem u babki filecik.
To smacznego. Od nawyk. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. No i tak, moi drodzy, Shin Sonic został pokonany. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek ze Shin Sonica od Sonic Yash podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie dzięki, cześć!